O ja dupię. Dobra. Och, do stu. Szkoda, że Mati już poszedł i tego nie widział.
Właśnie nie, właśnie się to, że jest mniejszy sterowania, czyli mniejszy.
I tak się nie
No wiem, ale wchodzi mi wiesz co.
Tylko gram na dwa tysiące siedemset na przykład teraz. <laughs> Chociaż to dla beki włączyłem, nie? Powiedziałem, ty, włączę sobie dziesięć tysięcy F P S.
Nie wiem, ja jedyne levele, jakie wbiłem na trzystu sześćdziesięciu F P S-ach, to Manic Machine i Crowd Control, bo... No.
Pamiętam, jak Crowd Controla wbiłem, ale wyszło dwa kropka dwa, nie było autodefena, to dropnąłem i
Ja też, ja też!
siedemdziesiąt sześć mam na pewno.
Czekaj, far.
Ja z crowd controlem nie umiem, ja nie rozumiem, jakim cudem ludzie umieją sobie skakać.
Fluknąłem! Fluknąłem!
G, G.
Co jest? Ja fluknąłem dropa całego!
Brawo, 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 brawo,
Ja
G G
brawo,
fluknąłem na tym...
Giedosław.
brawo, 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 brawo.
Nie!
Brawo, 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 brawo.
Ja jestem najlepszy, jakiś Acheron Skill Boost.
Klipuj to.
Ja to klipuję.
Klipuj to, wstawiaj.
To jest fluk z osiemnastu! Fluk z osiemnastu!
Wstawiaj, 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 wstawiaj.
Fluk z osiemnastu!
Wstawiaj.
Ja pierdolę.
No wstawiaj, a nie gad, no wstawiaj, mówię.
To jest... To jest W R Fluk.
No elo kurwa, to ja. Ogólnie pytaliście się mnie na fanpage, czy będę wbijał kurwa Avernusa na Hardesta, to teraz tu jestem, żeby wam odpowiedzieć na to pytanie. Czy wy jesteście kurwa popierdoleni, że ja dosłownie chwilę po wbiciu kurwa jebanego Akero na siedemdziesiąt siedem koła attemptu będę chciał sięgać po nowego Hardesta? Ja kurwa mam jeszcze wiele leveli kurwa w planach, które będę chciał wbić. Poza tym was popierdoliło, że będę kurwa wbijał jakiegoś pierdolonego Avernusa dla pedałów. Ja rozumiem, że to jest The Golden Sequel. Ja rozumiem, że The Golden to jest zajebisty poziom kurwa. Ale sequel do tego jest pierdolonym gównem kurwa. Oczywiście, poziom ma potencjał, miał potencjał. Poziom byłby zajebisty, gdyby nie to, że jest kurwa top dwa. Gdyby to było kurwa Firework Difficulty, Żeby ten poziom miał potencjał być, być dobry, kurwa, chociaż trochę. A teraz to się go kurwa nie opłaca nawet wbijać. Jedynie po co można kurwa wbić ten level, to tylko dla mashupa. A teraz to ja ogólnie kurwa będę wbijał Silent Clubstepa z mashupem od Michała. Mianowicie kurwa Clubstep trzy trzy. Ponieważ czemu? Ponieważ to jest w chuj surowy mashupik. Także elo.